Strony Lili. Dzisiaj króciutko omówimy sobie trzy perfumiki, które posiadam. Są to perfumy oryginalne i e, opowiemy sobie troszeczkę o odpowiednikach na polskich e, rynkach rozlewni perfum. Pierwszy perfum jest to perfum Hugo Boss Orange. Jest to taki perfum, który jest tak zwany śwież- z kategorii świeżaków. E, perfum składa się z takich siedmiu takich samych kamieni, które symbolizują czakry. Jest to tak zwany świeżak, dodaje nam energii, jest bardzo eleganckim perfumem i on też uważany jest za perfum, który odświeża. Twarzą tego perfumu była Sienna Miller, całej tej właśnie reklamy tego perfumu, kampanii reklamowej. Z czego on się składa? Przede wszystkim wyczuwamy tutaj dużo akordy owocowe. Nazywa się on Hugo Boss Orange, ale tak naprawdę drzewo, afrykańskie drzewo pomarańczowe gra tutaj drugie skrzypce. Na pierwszym miejscu wyczuwalne jest tutaj czerwone jabłko. Mamy tutaj też dodane pomarańczowe drzewo i sandałowe właśnie. I tutaj powiem Wam, że ten perfum jest naprawdę taki fajny, świeży. On się zmienia w ciągu dnia. Jak się z nim spryskamy, czujemy na początku taki zapach bardziej cytrusowy, natomiast powolutku uwalniają się takie akordy lekko, bym powiedziała właśnie z kategorii takich dymnych, właśnie z takich, właśnie te drzewo sandałowe jest właśnie tutaj bardzo mocno wyczuwalne. Ja jestem fanką tego perfumu, ale szczerze powiem, używam go w okresie letnim albo ewentualnie wiosenno-jesiennym. I powiem Wam tak, miałam kilka prób z perfumeriami rozlewanymi i muszę powiedzieć, że takim najfajniejszym odpowiednikiem, jaki znalazłam na polskim rynku, to perfumy z firmy Galeria Zapachu dwadzieścia cztery. Perfum praktycznie pachnie podobnie bardzo, ale jest bardziej intensywny, jest bardzo długotrwały. Bardzo też spotkałam się z miłymi komplementami na temat właśnie tej Galerii dwadzieścia cztery. Drugim takim perfumem, który bardzo fajnie się tutaj sprawdził, był odpowiednik firmy Perfum and Beauty. Aktualnie zapoznałam się z kategoriami cenowymi i muszę, muszę powiedzieć, że trochę Perfum and Beauty zdrożał. Jeszcze rok temu kupowałam perfumy o pięćdziesiąt sześć mililitrów za trzydzieści pięć złotych, natomiast na dzień dzisiejszy jest to już kwota pięćdziesiąt złotych za butelkę, ale myślę, że warto. Jeśli chodzi o Apar i Moriko, perfumy były w porządku, natomiast nie, nie, nie odstawały jakoś bardzo od pozostałej grupy. Perfuma była bardzo podobna, natomiast moim zdaniem nie była aż taka trwała właśnie. Też zauważyłam ostatnio właśnie w Lidlu, jest perfum o nazwie Suddenly.
Diamonds i on właśnie bardzo podobny jest do tego perfumu Hugo Boss Orange i też dosyć trwałym jest odpowiednikiem, zauważyłam. Fabryka Zapachu ma też bardzo fajny odpowiednik, który jest dosyć trwały. Nie sprawdzałam francuskich perfumów ani innych rozlewni. Kiedyś, kiedyś kupiłam właśnie jeszcze ten odpowiednik z, z Kaskady Lane Perfumy i z Anais Lane Perfumy i był bardzo fajny, tylko ja tutaj dalej nie mogę pogodzić się z tym, że te butelki są takie no, zwykłe, szklane butelki z odkręcanym białym plastikowym korkiem. Myślę, że Galeria Zapachu dwadzieścia cztery i Perfum and Beauty mają bardzo ładne butelki i myślę, że nawet gdzieś tam na półce będą dobrze wyglądały i są też bardzo trwałe. Drugim perfumikiem, który tutaj chciałam Wam pokazać, to jest Pure X S, Paco Rabanne Pure X S. Jest to bardzo ładna buteleczka, taka w kolorze takim ciemnoróżowym, przechodzący już w taki kolor, bym powiedziała, wiśni. Buteleczka ozdobiona jest takim wężem. Jest to zdecydowanie bardzo elegancki zapach, taki bardzo prowokujący. On uwodzi troszeczkę zmysły. Czuję tutaj taką słodką wanilię, natomiast tutaj producent podaje, że w składzie jest słodka wanilia, popcorn. Jest to taki perfum kwiatowo-orientalny, ma, zawiera w sobie również olej ylang ylang i ambrę. I powiem Wam, że ten perfum tworzy taką trochę mistyczną harmonię. Jest taki trochę bardziej, bym powiedziała, w stronę poszedł bardziej taką arabską troszeczkę. I ja mogę powiedzieć, że to jest perfum bardzo uwodzicielski. Też spotkałam się z fajnymi komplementami na jego temat. Ja osobiście jestem z lat osiemdziesiątych, że tak powiem, urodzona. I pamiętam, że był kiedyś taki proszek Omo i on był takim właśnie, takim właśnie proszkiem, który miał takie nuty zapachowe, takiej właśnie mm, świeżości i właśnie ten perfum ma ten taki akcent właśnie, troszeczkę przypomina mi proszek do prania, jakiś taki lepszy. I powiem Wam, że mimo wszystko uważam, że bardzo warto mieć ten perfum, ale tutaj oryginał kosztuje około dwieście pięćdziesiąt, nawet do trzystu złotych dochodzi. I sprawdziłam sobie tutaj perfumy, jeżeli chodzi o rozlewnię, to pierwszy perfum, jaki bardzo wysoko oceniam, to właśnie ten perfum z Kaskady i z, z Kaskady i z Anaisa Lane Perfumy. Natomiast no nie są to drogie perfumy, ponieważ około dwunastu do trzynastu złotych kosztuje tutaj trzydziestka, ale tak jak powiedziałam, butelki są ze zwykłego szkła, z korkiem plastikowym, z psikaczem plastikowym i korek jest taki metalowy. Natomiast tutaj już spotkałam się z troszkę lepszymi wersjami tego Pure X S-a. Bardzo spodobał mi się odpowiednik z Moriko. Moriko ma bardzo fajny odpowiednik, dosyć długo pachnie i się utrzymuje na skórze. Z Perfum and Beauty też jest bardzo fajny ten odpowiednik. Nie sprawdzałam fabryki zapachów w tym względzie, ale muszę powiedzieć, że spotkałam się ostatnio z takim perfumem z firmy Shuttler. To jest taka perfumeria, która produkuje takie perfumy, coś na podobiznę B S, La Rive. Są to perfumy, oczywiście piękne flakony są, e, są one w kartonikach i w foliach i powiem, że z Chatlera odpowiednik tego Paco Rabanne Pure X S toczka w toczkę pachnie tak samo, jest może troszeczkę mniej trwały, ale myślę, że kategoria cenowa dwadzieścia pięć, maks trzydzieści złotych to jest naprawdę fajnie, jeżeli ktoś chciałby sprawdzić w ogóle ten zapach i żeby mu też ładnie butelka wyglądała, to można by było pokusić się o ten właśnie odpowiednik tego Chatlera, bo jeżeli chodzi o odpowiedniki właśnie Moriko i Apar, to są bardzo do siebie podobne i te mniejsze, mniejsze pojemności perfum to są takie zwykłe flaszeczki ze szkła, ale też są w kartonikach, są na stałe zgrzane te pojemniki, natomiast już można też wybrać w kategorii premium sobie takie troszeczkę większe te perfumy i można wybrać sobie już z taką ładną butelką. Jeszcze jeden mój ulubiony perfumik to jest Euphoria Calvin Klein, podstawowa wersja. Niewątpliwie można uznać, że perfum jest takim perfumem bardzo tajemniczym i bardzo egzotycznym. To mi się troszeczkę, perfumując się tym perfumem, troszkę czuję się jak czarownica, bo on naprawdę jest taki czarodziejski trochę. Ten zapach jest taką nutą zapachową, która nie odpowiada żadnej innej nucie zapachowej, którą do tej pory znałam. W składzie producent podaje, że mamy tutaj owoce granatu i tu naprawdę jak tak pomyślę o granacie, to można by było wyczuć, jednak tutaj bardziej, bardziej wyczuwam czarną orchideę. Jest tutaj również też delikatny zapach fiołka, lotosu i piżma. Można by było powiedzieć, że perfum jest naprawdę też pociągający, uwodzicielski na takie wieczorne wyjście, ale myślę, że też do pracy. Na pewno jak używam tego perfumu, muszę powiedzieć, że spotykam się z komplementami i bardzo dużo ludzi pyta o ten perfum, szczególnie u mnie w pracy, czy gdzieś jak jestem na spotkaniu ze znajomymi. I powiem tak, najpierw powiem, jak, gdzie kupiłam w ogóle ten oryginał i mi się bardzo opłacał. Jeżeli chodzi o Rossmanna, no to zauważyłam, że ostatnio tak, setka kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a trzydziestka sto sześćdziesiąt. Nie zwróciłabym w ogóle uwagi ani na ten, ani na ten, ani na tą, ani na tą wersję. Nie, troszeczkę lepsza cena jest tutaj w Superfarmie, natomiast ja naprawdę nie wiem, skąd są tak wysokie ceny, ponieważ ten, ten, tą wersję właśnie zakupiłam w Budapeszcie, w perfumerii Müller, jak byłam na wycieczce właśnie w Węgrzech w tym roku w lato i e, zapłaciłam za niego tyle forintów, że odpowiadało to właśnie sto sześćdziesiąt złotych. sto sześćdziesiąt złotych był wart dla nich ten perfum e, i powiem Wam, jest bardzo trwały. Wszystkie perfumy oryginalne, jakie kupuję, e, mają zawsze tutaj na, na zgrzaniu numer produkcji i na świeżomierzu sprawdzam, bądź na stronie producenta i perfumy są wyprodukowane faktycznie przez, przez tego producenta, nie są tutaj żadne podróbki.
A przygoda z odpowiednikami. Hmm. Powiem tak, zawiodłam się na Aparze i zawiodłam się na Moriko w tym względzie. Perfumy bardzo y, szybko zmieniały woń w taką nieprzyjemną dla mojego nosa. Y, jak spryskałam się tymi zastępnikami, to y, w pokoju y, u mnie w pracy każdy pytał, czy klimatyzacja się zepsuła, ponieważ pachniało takim trochę grzybem, powiem tak szczerze, jakimiś takimi starymi owocami, przeleżałymi już w jakimś kartonie. E, bardzo fajnie wypadł tutaj odpowiednik Perfum and Beauty. Długo też pisałam tutaj ze sprzedawcą na ten temat, jak klientki go oceniają i muszę powiedzieć, że fajny był bardzo ten odpowiednik, a który akurat krótko go używałam, ponieważ mi się stłukł, co bardzo żałuję właśnie, ale też był ten odpowiednik bardzo fajny. Fajnie tutaj wypadła Galeria Zapachu dwadzieścia cztery i świetnie też wypadła właśnie Fabryka Zapachu w tym względzie, ale muszę powiedzieć, że ostatnio też znalazłam odpowiednik z La Rive. Excellent się nazywa, jest to perfum w okolicach dwudziestu pięciu do trzydziestu złotych. Też jest fioletowa butelka, yy, taka zwykła szklana butelka i perfum też jest długotrwałe i bardzo fajnie pachnie, ale mimo wszystko muszę powiedzieć, że oryginał w tym względzie wypada tutaj najlepiej i myślę, że nikt jeszcze nie, nie skopiował tak dobrze tego perfumu i nie znalazł takiej odpowiedniej jakby konsystencji tych perfum, żeby odpowiadały stuprocentowo. Ale gdybym miała już, jak mi się skończy ten perfum i u nas niestety, bo do Budapesztu się już nie wybieram, a zamawiać za granicę też nie zamierzam, więc jeżeli by skończył mi się ten perfum, to wybrałabym Perfum and Beauty, ewentualnie może Galeria Zapachu dwadzieścia cztery, ale ten odpowiednik z La Rive, Excellent, też bardzo fajny. Kupiliśmy ostatnio go w prezencie właśnie koleżance od syna i bardzo fajnie się przyjął. Także jeżeli chodzi o te odpowiedniki, to tyle i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.